Wczoraj odbył się pogrzeb naszego przyjaciela Deva, Dawid Błach, ale Dev wszyscy go znamy tutaj w internecie. Jeżeli ktoś jeszcze nie miał okazji się dowiedzieć, to w piątek. W poprzednim tygodniu Dawid odszedł i wydaje mi się, że każdy z nas troszeczkę nie wie, jak to wszystko w głowie sobie poukładać. Jest to sytuacja, na, na którą nikt z nas nie był gotowy, ale uważamy, że ten materiał tutaj jest pewnym podsumowaniem, ale także, także bardzo ważną informacją, którą chcemy wam tutaj przekazać. Zacznę od tego, że no każdy z nas, kto obserwuje, czy to ekipę Fantasy, czy nawet każdego z nas osobna, nie mówiąc już oczywiście o widzach Deva, w pewien sposób znał go jako, jak kumpla, jak przyjaciela, jak, jak osobę, która po prostu zawsze poprawiała humor. I, i tak jak wspominałem na początku, nie jesteśmy w stanie sobie tego do końca poukładać. Byliśmy wczoraj na pogrzebie, całą oczywiście e, cała, cała ekipa i wiele też innych osób. Może zacznę od tego, że my obserwowaliśmy tutaj Deva z perspektywy, jak wpływał na ludzi z internetu, ale wczoraj też widzieliśmy, jaki on miał wpływ, mam wrażenie, lokalnie na ludzi, którzy oczywiście w Branicach go znali i którzy przyszli pożegnać się z nim w, w tamtym dniu. E- I nie ukrywamy, że, że jest bardzo ciężko nie tylko nam, ale także oczywiście czy to ludziom z internetu, ale przede wszystkim najbliższym Deva. I widzowie, wiele osób pod postami, czy tam pod Instastory, w którym Powiedzieliśmy i przekazaliśmy te informacje. Wiele osób pisało o zbiórce dla syna Maksia oraz dla żony Darii i wydaje mi się, że bez em, jakiegoś takiego zbędnego przedłużania chcielibyśmy właśnie o tym tutaj powiedzieć, żeby to była informacja, która wybrzmi najbardziej, że postanowiliśmy właśnie taką zbiórkę jako Ekipa Fantasy przy pomocy się pomaga stworzyć. Znajduje się oczywiście ona w opisie, znajduje się w komentarzu i to jest taka, ja bym to określił, ostatnia możliwość zostawienia dla Deva wiadomości, ale nie tylko dla Deva, ale także dla Maksia, dla Darii, bo fajnie będzie kiedyś zebrać te wszystkie wiadomości, przekazać Maksiowi, jak już będzie troszeczkę starszy i pokazać, jakiego miał super tatę. Więc zachęcamy oczywiście na wejście na stronę, na zbiórkę i, i
Słuchajcie, e, może ja coś, bo, bo Jcob już naprawdę dużo powiedział, ale nam się naprawdę ciężko mówi.
płacić.
Devik tworzył z nami naprawdę te live'y charytatywne, dzięki którym pomagał i naprawdę robił z nami bardzo dużą robotę i wy widzieliście, co on, co, jak, jak dużo on wkładał siebie w to. E, dlatego myślę, że ta pomoc właśnie na się pomaga, e, to, to, to kwestia takiego podziękowania też właśnie dla niego. I jeżeli możecie, jeżeli chcecie, to naprawdę zachęcamy do, do czy udostępniania tej zbiórki, po prostu wpłacenia cokolwiek możecie, cokolwiek chcecie i zostawienia tam wiadomości. To będzie dla nas i myślę dla niego, dla, dla jego rodziny bardzo, bardzo istotne i, i o to was proszę.
I zapewne w tym momencie wielu z was się nasuwają pytania, co dalej z, z nami, co dalej z, z ekipą, z, działa, z działaniami i musimy wam tutaj powiedzieć, że po prostu nie wiemy. Że nie wiemy i potrzebujemy na pewno czasu, żeby to wszystko przetrawić, przyswoić, jakkolwiek zastanowić się nad tym, co zrobimy.
No bo przecież to było tak, że we wtorek w zeszłym tygodniu ja z Jacobem i Devem siadałem do nagrania podcastu, a wtorek tydzień później byliśmy na pogrzebie Deva, nie? No to to jest w ogóle jakaś alternatywna rzeczywistość i No i teraz jakby odnalezienie się w tym wszystkim, szczególnie w tych działaniach wspólnych, jest takie dosyć dziwne i nikt, nikt nas na to nie przygotowywał i nikt nas nie ostrzegał i nikt nas, no, no, nikt nie mówił, że będzie trzeba się z czymś takim zmierzyć, jeżeli chodzi szczególnie o to, co tutaj razem robimy, nie?
Ja bym jeszcze bardzo chciał ym, nawiązać do osoby, która była bezpośrednio przy całej tej sytuacji i pomagała Devowi, do pana Przemka yy, Komarnickiego. Yy, zostawił on długą wiadomość na, pod właśnie jednym z postów mówiących o tym, że Dev odszedł, że to właśnie on był jako osoba, która pomagała Devowi i robił co mógł. Zastosował wszystkie, wszystkie najważniejsze punkty pierwszej pomocy. Nie udało się, niestety, zanim przyjechało mm, pogotowie, czy już w trakcie i, i, i strasznie widać, że przeżywa to, że się nie udało. Ja bym tylko chciał, panie Przemku, powiedzieć, bo jestem prawie przekonany, że do, pa- do pana to dotrze, że, że to są bohaterskie akcje, starać się komuś pomóc i robił to pan na pewno najlepiej jak potrafił i, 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 i niech pan nigdy nie myśli, że, że pan coś zrobił źle. Zrobił pan ile mógł i zrobił pan na pewno ogromnie dużo. I tylko proszę, prosimy pamiętać, że, że każdy z nas, nie tylko my, tylko także pewnie i bliscy, i, i ludzie z internetu doceniają e, reakcje. I tak jak Kornel wspomniał, nie wiemy co dalej, jeżeli chodzi o wspólne działania ekipy Fantasy. Możemy tylko też jeszcze... No cóż, w sumie nie wiem. Przepraszam.
Ja... Nie no. Nie jesteśmy na pewno w stanie wam dać żadnej deklaracji w tym momencie, absolutnie. Tą najważniejszą już daliśmy i powiedzieliśmy o, o zbiórce i to jest ta informacja, którą chcielibyśmy, żeby, żeby wybrzmiała po prostu. To ja jeszcze tak na sam koniec tylko chcę powiedzieć, że będzie mi cię tak, kurwa, brakowało, że to jest po prostu niepojęte, nie? I jeśli mogę, to pozwolę sobie też zacytować z ceremonii pogrzebowej te słowa, że wszędzie byłeś spóźniony, a z tym się tak pośpieszyłeś, no.
Ja może bardziej pozytywnie. Dewik mówił, że te branice takie nijakie, ale naprawdę piękne są. Byliśmy.
Naprawdę było nie najgorzej, no.
No, naprawdę były nie najgorsze i
No. Naprawdę, w sensie tyle razy, ile były szkalowane, a okazuje się, że to jest naprawdę piękne miasteczko. Urokliwe, cudownie zorganizowane.
Ja myślę, że jak go kiedyś spotkam, to mu powiem, że, że głupoty gadałeś, stary, z tym Branicami. I chciałem powiedzieć, że Maksiu, jak będziesz to oglądał kiedykolwiek, to po prostu bądź dumny z taty.
No, bo jest z czego. W tym przypadku naprawdę jest.
To był, widzowie, <clears throat> najcięższy film, jaki chyba każdemu z was przyszło nagrać. I po prostu, po prostu chyba tyle.